Cześć, siemanko, jeszcze Łukasz, witam was na kolejnym odcinku z rowerów i właśnie dzięki za wyświetlenia dzień temu w sobotę stawiłem czterdzieści osiem wyświetleń. No, trochę jest ogólnie. Dobra, działa wszystko. pięć łapek w górę, siedemdziesiąt cztery suby i zero komentarzy. Właśnie nie wiem, spadły suby. A dlaczego? Nie wiem. I, i właśnie będziemy tam dokończać. Pozdrawiam Bartka, Szymona, Marcina, Sebę, Mikołaja, Radzia, Bemasa, Zentasa, Fifola, Kubę, Kubę, Filipa, Filipa, Filipa Czerneckiego, Czarka, Dominika Grabowskiego. No. Filipa Czerneckiego oczywiście pozdrawiam. I właśnie prezentacji, prezentacji na razie pokoju nie będzie, bo, mm, bo spadły mi suby, a czy tak na osiemdziesiąt suby, jeszcze tak cztery suby, no, ponad, no, nie, pięć subów, no, pięć subów jeszcze oczywiście. I kupię sobie słuchawki. Bardzo fajne, ta teraz właśnie i będzie prezentacja pokoju. Bo właśnie nie chciałem zrobić tak, wiecie, o, oddzielnie to będzie wszystko prezentacja pokoju. Oj, już powiem, co to za co nazwa. Czekajcie. Czekajcie chwilę, coś się P, P, P. W ogóle mam Panasonica. No i, i nie, mogą być, nie wiem, dam około pięćdziesiąt złotych. Właśnie nie wiem, sprawdzę właśnie, czy będą dobre, czy nie będą dobre. A jak nie, to się kupi inne. A na razie mogą być, oczywiście. Wiadomo, że nie ma. No tak, wiem, wczoraj odcinka nie było. W niedzielę, bo sam później pójdę, miałem wyjazd, o, no. A, ale już ogólnie będą już tak regularnie będą, będą w piątek, jak mówiłem, że będzie pół godziny odcinek i będzie pół, pół godziny odcinka. No i no, i właśnie tak w miarę idziemy. I właśnie miałem te su... nie, no, słuchawki od telefonu, a teraz sobie kupiłem słuchawki na uszy, to takie te duże oczywiście, nie te małe, tylko te duże.
Ej, no i sprawdzimy, jak się będzie spi-, jak się spiszą oczywiście. Mamy trzy minuty. Takie do dwunastu minut max zrobimy. Bo jest, bo jest za dwadzieścia sześć. Idzie, o kurde, idzie właśnie to stawić jeszcze. Nie, nie za długi będzie oczywiście ten, znaczy właśnie jest, mam muzykę. Jutro farming chyba, no. Będzie, będzie talerzowanie, oczy-, nie, siania tego, jako poplonu oczywiście i w, w sobotę będziemy to orać na półgodzinnym odcinku. Właśnie, żeby tak było. Wiecie, żeby tak było dobrze. No i tak muszę mieć pięćdziesiąt sekund. pięćdziesiąt chyba jeden czy jakoś tak i sprawdziłem, czy będę miał. A jak nie, to, to trudno. Moim zdaniem, że kolega to taki sam ma i mówi, że bardzo długo ją wytrzyma, bo trzy lata ma i w ogóle na się nie spra-, sprawdzimy, czy, czy to prawda. A jak tak, to super. Wy-, wygodne są oczywiście. Nie są tak się takie na uszy, czy są bolące? Nie. Na razie mam, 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 mam pięć minut mam na uszy. Sprawdzę, nie wiem, na godzinę czasu sprawdzę, czy to prawda, czy nieprawda. Czy, czy bolą uszy, czy nie bolą. A, ja, a jak nie, to moim zdaniem dobrze nawet. I zdążyłem chyba na zloty. Nie ma! Psst, co za cioty. Dobra. Bierzemy jedenastkę. Właściwie pięć minut. Szybko ten luz leciał. No. Jutro chyba farming? No. No tak, tak. Bo farming był w sobotę. Trzeba piła. Nie wiem właśnie, ci skoki? Nie wiem, nie wiem. Tu, tu, tu. No i w-, ale no, ale mikrofon te słuchawki nie mają. Swoją, nawet po co mi, bo, bo mam swoje ogólnie. Właśnie mi nie jest potrzebny. Kamerka będzie w marcu. Tak. Mam taką nadzieję, że będzie w marcu, do końca marca. Mam taką nadzieję, miesiąc czasu mi został. Ale będzie do, do końca marca, tak. No i właśnie tak idziemy. Moim zdaniem bardzo fajne.
Może tak kanał się może zmieni na dobre oczywiście. Mam taką nadzieję, że się zmieści na dobre oczywiście ten kanał, który prowadzę. A jak tak, to bardzo dobrze, a jak nie, to to, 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 to nie, nie będę nagrywać oczywiście. Jak spadnie suby, tak do osiemdziesięciu to nie warto nagrywać. Miałem, miałem siedemdziesiąt, o kurde. Miałem siedemdziesiąt osiem, no. No i tak w miarę idziemy. Rowerek bardzo fajny oczywiście. Tu, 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 tu. No i właśnie. Już mam siedem minut. No. W miarę coś leci. No. Właśnie, jutro farming chyba. Kurwa. Zamknij to jeszcze ja. Łączę się poziomik jeszcze raz. Właśnie tak sobie sprawdzimy. I właśnie się nie chcę wywalić. Zanim życie się wywalę. Teraz mam taką nadzieję, że się nie, nie wywalę. I, i właśnie się postaramy. No i trochę, trochę się na jedno pojedzie. Dawaj, dawaj. To to jest radę. Dobra, i jedziemy tym tematem. Właśnie, o szóstym, to sposób będzie już ten filmik. Kurwa. Już mam dziewięć minut. I kij się wy wyrąbałem. Teraz mam nadzieję, że to będzie dobrze. I chyba będzie. No tak gdzieś siedemdziesiąt sekund to do stu sekund, nie, o. I tak złotego nie będzie. Nie, no właśnie.
Już dziewięć mi minutek. Tak, to jest po, po dwunastu minut starczy. Ja jak chcecie czekać, to musicie cały tydzień czekać do soboty po godzinie odcinkami. Właśnie soboty tak będę robił. Po godzinie odcinkami. Tej kukurydzy jest sporo, muszę właśnie ta, dokończyć tą kukurydzę. I właśnie nie dokończyłem. Właśnie dziesięć minutek. Właśnie dajemy. Tu, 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 no. I właśnie ja chyba pod Milenę pozdrawiam. O, dobra. No i właśnie Milenę pozdrawiam bardzo serdecznie. pięćdziesiąt sekund, może coś będzie. Jest. Tam jest szósta. I właśnie po odcinku nie będę, nie będę kończył. I właśnie nie chcę robić po odcinku, tylko chcę na odcinkach to robić, tą grę. Moim zdaniem, no nawet, kurde, lepiej. Które to było? Ej, które było? Szósta. Dobra, już kojarzę. Już jedenaście minutek. Co spędzi? Kurwa. Dawaj na jedną, stary. No i, i właśnie tak idziemy. Na jedną. Soma, soma. Moim zdaniem muzyki są fajne. Nie właśnie to piszcie komentarz, czy mam, czy mam być muzyka, bo właśnie mówiłem, czy ma być, czy nie. I właśnie to mi jest obojętnie. Dobra. W sumie to dajcie łapkę, dajcie suba, piszcie komentarz, czy chcecie na drugim odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa.